Witam Was kolorowo w ten słoneczny letni dzień. Kiedy nadszedł czas kwitnienia róż, wiedziałam, że po moich różach mogę spodziewać się wszystkiego najlepszego, bo posadziłam je tak, by cieszyły oczy od czerwca aż do późnej jesieni. Większość z nich powtarza kwitnienie. Sadząc je nie miałam doświadczenia, ale dzisiaj wiem, że róże to piękna i bardzo ważna część mojego ogrodu. Mam już pięćdziesiąt róż w ogrodzie i każda jest wyjątkowa i warta najlepszego miejsca. Pokażę dziś, co zmienię, by posadzić kolejne trzy sztuki. Może być to inspiracją dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z różami, więc życzę miłego oglądania. Gdybym znów zaczynała swoją przygodę z różami, to na początek posadziłabym róże okrywowe, bo wspaniale zadarniają miejsce na rabacie. Posadzone w maju lub teraz w czerwcu zakwitną w krótkim czasie, bardzo szybko, większą ilością kwiatów, bo to odmiana o bardzo licznych kwiatach. Moim ulubionym kolorem jest biały, kremowy i różowy, dlatego stworzyłam tę rabatę tylko z takich róż. Na brzegu posadziłam odmianę The Fairy w kolorze białym i różowym. Ale to nie był do końca dobry pomysł, dlatego rok temu zostawiłam tylko jeden kolor, właśnie różowy, a białego się pozbyłam. Bo na małej rabacie jeden kolor zupełnie wystarcza, by powstało dobre wrażenie ładnej, dużej i wyraźnej plamy. Rozmnożyłam wtedy parę różowych sadzonek na pół i wypełniłam nimi wolne miejsca. Młode rośliny szybko się ukorzeniły i pojawiło się nawet kilka kwiatów, czyli że dobrze się ukorzeniły. A od wiosny widzę ich ładne przyrosty, więc jeszcze w tym sezonie rozrosły się tak dobrze, że wkrótce będą wyglądały tak, jak starsze rośliny. Zachęcona tym efektem stwierdziłam, że chcę mieć więcej tego koloru w ogrodzie oraz tej odmiany, więc od pewnego czasu szukałam wyjścia. No i znalazło się. Pozbyłam się trzech rozplenic japońskich z rabaty trawiasto-bylinowej. I teraz dojechały do mnie trzy zamówione róże. Sadzonki są bardzo piękne, z wieloma pąkami. Moczyły się w wodzie kilkanaście minut i teraz posadzę je właśnie w tych nowych miejscach dla nich. Ukorzenią się szybko i zakwitną za kilka dni. I dobrze rozkrzewią do końca tego sezonu. Zostawiłam im sporo miejsca, bo taka niepozorna sadzonka za rok może zadarnić już rabatę na szerokość pół metra w każdą stronę. Więc nie potrzeba wielu sadzonek, by mieć las kwiatów od czerwca do późnej jesieni, bo jest to odmiana, która powtarza kwitnienie. Róże ubarwią długą rabatę swoim ładnym różowym kolorem, kiedy się rozrosną. A teraz rosną tutaj liliowce, które za chwilę zakwitną większą ilością kwiatów, bo dobrze się już rozrosły i ukorzeniły, przesadzane i rozmnażane dwa lata temu.
A zrobiłam to w samym środku sezonu, wtedy, kiedy kwitły jeszcze. Robię tak u siebie, wy tego nie musicie robić. Możecie zaczekać do jesieni, ale ja nie czekam, tylko przenoszę rośliny wtedy, kiedy czuję, że jest taka potrzeba. A to dlatego, że w czasie kwitnienia widzę, jak to będzie wyglądało docelowo po rewolucji ogrodowej oraz od razu, jak pasuje roślina jedna do drugiej. Wokół nowo posadzonych róż rozkładam kartony, a następnie moczę je i na to daję drobną korę. Mam dzięki temu mniej pracy z pieleniem, bo chwasty rosną ostatnio wyjątkowo szybko. Ale też zakładam, że będę coraz mniej podlewać mój ogród, by żył on w własnym, naturalnym rytmie z coraz mniejszą pomocą z mojej strony. A tu jest kwietny wodospad dwóch róż. Ta bardziej różowa to odmiana Parada. Powoli zaczyna już przekwitać. Prowadzę ją poziomo, czyli podwiązuję jej pędy do pergoli poziomo. Pierwszy raz wiosną, a później zaraz po pierwszym kwitnieniu w lipcu. Dzięki temu z roku na rok przybywa nowych pionowych pędów, a ja mogę je prowadzić coraz wyżej na tej drewnianej pergoli. Nawożę ją dwa razy w sezonie. Pierwszy raz w marcu, a drugi raz w lipcu. Nawozem do róż. Na początku wiosny skracam wszystkie pędy przemarznięte i chore, a w lipcu usuwam przekwitnięte kwiatostany radykalnie, co pobudza roślinę do wypuszczania nowych przyrostów i ponownego kwitnienia, które jest mniejsze, ale zachwyca do jesieni. Mam ją już kilka lat u siebie w ogrodzie i wcześniej nie stosowałam chemicznych oprysków w takiej ilości jak w tym roku. Jednak po tym zimnym maju, jaki mieliśmy i deszczowych pierwszych dniach czerwca, moja pomoc była niezbędna. Wykorzystałam do tego gotowe preparaty firmy Target w formie oprysków w dostępnych dozownikach, co było i wygodne, i bardzo skuteczne. Nie jest to żadna współpraca, ale gorąco polecam, bo świetnie zadziałały. Drugą część tego wodospadu tworzy róża Jasmina, odmiana z roku dwa tysiące piątego. Jest polecana bardzo często, więc i ja się skusiłam na nią i teraz absolutnie tego nie żałuję. Tutaj widzicie roślinę po dwóch sezonach tylko. Sama starszej nie widziałam na żywo, ale mogę sobie to wyobrazić, jak zajmuje pergolę do końca. I tego się właśnie spodziewam u siebie za rok. Ma szybkie przyrosty, obficie kwitnie, dobrze powtarza kwitnienie, a jej długimi i wiotkimi pędami mogę bardzo łatwo manewrować. Przywiązuję je do podpory zielonym sznurkiem, którego wśród dużej ilości liści zupełnie nie widać. Jest to odmiana, która nie choruje. Jej kwiaty opadają w dół, a to wygląda niepowtarzalnie, przepięknie, przecudnie.
Obie róże prowadzę tak, by połączyły się w górnej części pergoli i mam nadzieję, że już za rok to się wydarzy. Poziome prowadzenie sztywnych pędów parady koryguję wyłącznie wiosną. Natomiast wiotkie pędy jasminy co kilka dni. A nie jest to łatwe, bo jej kolce mocno wystają i często jestem porysowana po takich działaniach. Ale systematycznie i powoli upinam je, by kwiaty były jak najwyżej. To już róże na pniu, odmiana Excelsa. Z nimi też miałam problemy na wiosnę. Kilka razy robiłam oprysk tymi samymi środkami firmy Target, o których wspominałam wcześniej przy róży pnącej Parada. Na szczęście wszystko skończyło się bardzo dobrze, ale obserwuję uważnie, by w razie czego szybko zadziałać. Na taką kaskadę kwiatów czekałam cały rok, więc ratowałam je aż do skutku. I udało się. Do tej pory mi nie chorowały, ale w czasie tej wyjątkowej od trzydziestu lat tegorocznej zimnej wiośnie było za mało ciepłego wiatru, więc musiałam im pomóc. Teraz kwitną fantastycznie i widzę, że jest bardzo dobrze. To jest pierwsze ich kwitnienie w tym sezonie. I liczę na dalsze, nieco mniejsze, ale będzie, bo po odważnym przycięciu pojawią się kwiaty, wprawdzie nieliczne, ale będą mnie cieszyły do jesieni. Przycinałam je w marcu, pędy skróciłam o połowę, ale dla takich róż ważna jest ochrona przed temperaturami poniżej ośmiu stopni. Jeśli są takie zapowiedzi, to od razu przyginam je do ziemi i przysypuję miejsce szczepienia drobną korą. I tak czekają do cieplejszych dni wiosny. Po wyprostowaniu ich przywiązuję do coraz większego patyka i od razu przycinam je. Potem już tylko obserwuję, co się u nich dzieje. Rok temu nie robiłam dosłownie nic, ale w tym musiałam im nieco pomóc. I teraz jest ten fantastyczny widok. Powiększyła się dzisiaj moja kolekcja róż o trzy sztuki, ale coś czuję, że to nie jest jeszcze koniec, bo róże są przepiękne i dodają mojemu ogrodowi szczególnego klimatu oraz wyjątkowej magii. Więc coś się jeszcze u mnie może wydarzyć w tym temacie. A więc obserwujcie mój kanał i bądźcie na bieżąco, bo planów ciągle przybywa. Czy powiększycie swoje kolekcje różane w tym roku? A jakie odmiany lubicie najbardziej? Ja szukam inspiracji w temacie róż okrywowych. A dzisiaj dziękuję Wam za każdą łapkę w górę i każdą subskrypcję. Życzę pięknych, różanych okazów w ogrodzie i zapraszam na kolejny odcinek już w lipcu. Pozdrawiam!